Cześć, dzień dobry. Witam Was na kolejnym odcinku Żeglarskich Czwartków. Fajnie, że jesteście tutaj razem ze mną. Dzięki za wszystkie komentarze, opinie, sugestie. Razem wspólnie rozwijamy ten cykl nagrań wideo o żeglarstwie. Dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić tematowi żagli. Pomimo, że daleko jestem od wody, tak jak tydzień temu nagrywałem Żeglarski Czwartek z pokładu naszej łódki Aspire klasy 5,5. Pływałem wtedy na tle pięknych Alp. To dzisiaj jestem w zupełnie innych okolicznościach przyrody, w innym miejscu u nas w Polsce, w górach tak naprawdę, trochę pod słońce, ale mogę wam pokazać, że tam daleko Zakopane i nasze Tatry, a tutaj już wiosna, chociaż jak widać trochę śniegu jeszcze jest i właśnie wspiąłem się w ramach treningu kondycyjnego na jedną z tutejszych gór, gdzie normalnie wszyscy jeżdżą na nartach, ale teraz już mamy wiosnę i bardzo dobrze, popływamy. Słuchajcie, żagle. Tak, właśnie się zorientowałem, że dosyć dużo żagli będę w tym roku testował. Nie wiem, jakie wy macie doświadczenia z żaglami, ale ja jak tak policzyłem na wszystkie zamówienia, czyli na łódkę klasy Star, na której pływam 5,5 i Fina, w której akurat nie pływam, ale jestem mentorem, trenerem, to w sumie chyba przerobimy nowych 20 żagli. Mówię przerobimy, bo nie wszystkie będziemy używać. Część żagli, które zamawiamy, jest do testów, ale tak naprawdę szukamy tych najlepszych. Ci, którzy nie ścigają się na co dzień regatowo, a oglądacie ten, ale żeglujecie i oglądacie ten odcinek, to może dla was nie będzie to aż tak cenne, co powiem w waszym żeglowaniu, ale może się zainteresujecie tym, ale dla tych, którzy żeglują na co dzień, ścigają się, to mam taką wiadomość i takie moje doświadczenia i takie obserwacje. Mianowicie ja zawsze szukam najlepszej prędkości. I żagiel stanowi bardzo ważny element całości tych poszukiwań. Zawsze szukam tego żagla, który da mi w każdych warunkach, danych warunkach, bo mamy żagle na słabe wiatry i silne, czyli różne głębokości, różne skręty, czasami też różny materiał, z którymi są zrobione, bo na klasie 5,5 jak pływamy, to mamy żagle słabowiatrowe, nie dosyć, że są głębsze i można powiedzieć brzuch, głębokość mają bardziej przesuniętą do tyłu, to jeszcze są zrobione z lżejszego materiału. Oczywiście crossover, czyli tak zwana zmiana tych żagli przy wietrze 11-12 węzłów już następuje i trzeba je szybko zmienić. Ale nie o tym chcę dzisiaj powiedzieć, bo tak naprawdę zauważyłem, że nawet jak zamawiam ten sam model żagla od danego producenta, to nie zawsze dostaję to, co chcę. Nie wiem, jak to jest, nawet jak zamawia się żagle u Norda, który można powiedzieć jest największym producentem żagli na świecie. Czy Doyle, na których no, mam super prędkości, szczególnie na łódce klasy Star, a teraz testujemy także na 5,5. To powiem wam, czasami dostajemy żagiel, który powinien być super, powinniśmy pożeglować bardzo szybko. Ten sam model co poprzedni, a jednak on nie jedzie. I wiecie co? Jakie mam na to rozwiązanie? Zamawiam zawsze dwa, a nawet teraz z myślą o starcie na Igrzyskach Olimpijskich, jak zamawiamy dla Zombiego żagle, to zamawiamy trzy takie same. Dlaczego? Ponieważ zawsze mamy nadzieję, że te trzy przynajmniej będą takie same, a następnie chcemy, żeby ten żagle przetestować. Jeżeli pierwszy, który wyjmiemy z worka, będzie dobry, to znaczy, że jest bardzo duża szansa, że na drugim i trzecim będziemy też żeglować. Następnie po tych testach, ten żagiel no już niestety jest trochę używany, wyciągamy drugi, też go jeden dzień testujemy, ale bierzemy go na regaty i sprawdzamy go także w boju. Kiedy ten żagiel, drugi daje tą magiczną moc i świetne odczucia, to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby ten trzeci był już tym, którym będziemy używać na igrzyska. W sumie bardzo duży wydatek, 3 żagle i to akurat ostatnio zamówiliśmy 6, bo mamy model na słaby średni wiatr i później na średni silny, czyli w sumie 6 takich samych żagli, ale przechodzimy cały ten proces. Oczywiście na to też potrzeba dużo czasu, żeby to przetestować. Zanim w ogóle postawimy te żagle na maszcie i wypłyniemy na nich, to mierzymy. Mierzymy te żagle przede wszystkim, czy są zrobione według maksymalnych wymiarów, no bo każda klasa, czy to finn, czy star, czy J70, nie wiem, na jakich łódkach pływacie, ale no, są przepisy. I zawsze mierzymy przede wszystkim długość liku wolnego. I to jest niesłychanie istotne, żeby mieć wiedzę, czy te żagle przynajmniej, które dostaliśmy, są takie same. Zawsze też zaznaczam w swoim całym Excelu, który prowadzę dla wszystkich swoich żagli, czy ten żagiel, na którym żeglowało nam się najszybciej i osiągaliśmy najszybsze, najlepsze rezultaty, jaki był długości, lik wolny i poszczególne wymiary. To jest jakby punkt wyjścia do tego, żeby osiągać fajne rezultaty. Żagle to nasze skrzydła, można powiedzieć, to nasz najważniejszy element, który daje nam prędkość. I myślę, że trzeba poświęcić na to dużo czasu, testować, mieć zawsze w zanadrzu ten najlepszy materiał, żeby później no, śmigać w czasie startu i tuż po starcie opłynąć jak najszybciej tą trasę. To takie moje obserwacje, doświadczenia w dzisiejszym odcinku Żeglarskich Czwartków. Spotykamy się za tydzień, już po świętach, a tymczasem spokojnych, zdrowych przede wszystkim świąt Wielkanocy. Spędźcie je w miłym towarzystwie rodzinnym, najbliższych. Myślę, że to właśnie jest czas tych wspaniałych spotkań. Do zobaczenia za tydzień. Cześć, pa!